Cześć, tu kaczkaKlara. Dziś opowiem Ci o małym, żółto-czarnym owadzie. To pszczoła.
Mądra minuta z kaczką Klarą.
Pszczoła nie tylko lata i bzyczy. Ona ma bardzo ważne zadanie. Leci z kwiatu na kwiat, zbiera słodki nektar i przenosi pyłek. Dzięki temu rośliny rosną i dają nam owoce. Jabłka, truskawki, gruszki. Gdyby nie pszczoły, wielu z tych smakołyków by nie było. Ale to nie wszystko. Pszczoły robią też miód. Z nektaru, który zbierają, tworzą go w ulu. Dlatego pszczoły są ważne. Dla przyrody, dla ludzi, dla wszystkich. A jak możemy im pomóc? To bardzo proste. Posadź kwiaty, które lubią. Zostaw dla nich trochę wody. Pszczoły pracują codziennie. Może dziś uda Ci się jakąś zobaczyć. Rozejrzyj się uważnie. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o przyrodzie, subskrybuj abraKidsTV. Do zobaczenia!